Witam Was serdecznie, mam na imię Magda i na co dzień zajmuję się profesjonalną pielęgnacją skóry w gabinecie kosmetyki nowoczesnej Poczucie Piękna. Obiecałam, że opowiem Wam jeszcze na temat radiofrekwencji mikroigłowej, bo wiem, że to jest temat, który interesuje Was bardzo. Radiofrekwencja mikroigłowa, przypomnę, to połączenie dwóch najskuteczniejszych i absolutnie bezpiecznych metod odmładzania, zagęszczania skóry i zwężania porów. Połączenie fali radiowej, połączenie nakłuć w przypadku właśnie frakcjonowania skóry, to dwie metody najlepiej sprawdzające się na rynku, dwie metody, które połączone ze sobą, to tak jak dwa ulubione smaki śmietankowy i czekoladowy w torcie bądź w lodach, dają najlepsze efekty i największy uśmiech na Waszej twarzy. Radiofrekwencja mikroigłowa kiedy jest bezpieczna? Po pierwsze, będzie bezpieczna wtedy, jeżeli będzie wykonywana przez operatora, którego znasz, któremu ufasz, który pracuje na bezpiecznym sprzęcie, który wie, jak i zna fizjologię skóry i wie, w jaki sposób z tym urządzeniem się obchodzić. Ale to oczywiście absolutnie rzecz niekwestionowana. Co jeszcze będzie gwarantowało sukces zabiegowy, Twoje zadowolenie i co za tym idzie, Twoje bezpieczeństwo? Zwróć uwagę, czy urządzenie, na którym masz wykonywany zabieg, ma podciśnienie. To bardzo ważne, dlatego że dzięki podciśnieniu nie ma ryzyka błędu ludzkiego. To znaczy, że zasysany fałd skóry bez względu na to, na jakiej powierzchni twarzy będzie wykonywany, będzie tak samo równomierne zasysanie, zatem będzie taka sama siła i moc uderzenia wkłucia się igiełek w głąb skóry. Nie dość, że dzięki temu masz pewność, że nigdzie igła niekontrolowanie nie wejdzie głębiej, to ponadto masz pewność, że właśnie skuteczność będzie tym większa i będzie równomierna i co najważniejsze, będzie mniej bolesne. To nie jedyna rzecz, na którą powinnaś zwrócić uwagę. Kolejna, bardzo istotna, to to, czy igły w kartridżu, przypominam, jednorazowym, absolutnie sterylnym, zawsze otwieranym przy tobie, Będą izolowane. Cóż to oznacza? Izolowana igła to igła, która otoczona jest taką cieniutką warstwą silikonu. Dzięki temu po przekłuciu się w głąb skóry nie ma strat energii na zewnątrz. Zatem po pierwsze, skuteczność zabiegowa jest większa, bo jeżeli operator wyznaczy sobie jeden milimetr głębokości, powiedzmy, w głąb skóry, to energia w igle nieizolowanej rozchodziłaby się już na przestrzeni do tego jednego milimetra wszędzie wszerz i wzdłuż. A, po, a właśnie z tego też powodu docelowo mniej energii dotarłoby tam, gdzie de facto Twoja skóra tego potrzebuje. Ponadto straty energii to także mniejsze bezpieczeństwo dla okalających naczyń krwionośnych. Ryzyko większego podrażnienia skóry, ryzyko uszkodzenia naczynek krwionośnych, popękania ich, osłabienia, zwiększonego rumienia po kilku zabiegach, zwiększonej ciepłoty skóry, a co za tym idzie? Znowu znacząco mniejszego komfortu na skórze, znacząco mniejszego bezpieczeństwa w trybie długofalowym. Zastanów się zatem, czy warto? Jestem przekonana, że odpowiedź brzmi nie. Co jeszcze będzie powodowało, że Twoja efektywność zabiegów będzie lepsza? Pamiętaj koniecznie o buforowaniu skóry. Przygotuj swoją skórę na zabiegi wszystkie odmładzające, nie tylko radiofrekwencji mikroigłowej. Pamiętaj o tym, aby przyjmować po pierwsze dwa litry wody dziennie, codziennie, nawodnij tkankę, ale buforuj, czyli przygotuj przed intensywnym działaniem odmładzającym. Przyjmuj dużą dawkę witaminy C, jaką niech będzie reprezentantem tutaj sok z aronii, sok z grejpfruta, sok z żurawiny, czyli wszystko to, co bardzo mocno jest kwaśne i czasami ciężko przechodzi nam przez usta, ale ja wierzę, bo wiem e, z doświadczenia waszego, że to naprawdę mega cudownie działa i że jesteście dużo bardziej zadowolone z efektów zabiegów, jeśli trzymacie się tych zasad odmładzania skóry. To co? Chcesz być piękniejsza we własnej skórze? Do zobaczenia!